Witajcie wszyscy bardzo serdecznie gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj trochę ponarzekamy na Star Stable. Czemu? Przekonacie się za chwilę, ale generalnie jest mocne. Mocne to jest bardzo. Ale jeszcze zanim przejdziemy, to chciałam podziękować pięciu ostatnim subskrybentom oraz moim kochanym wspierającym. Co w ogóle jest tematem mojego zawirowania, tego, że w ogóle dzisiaj jest odcinek? Co się wydarzyło? Otóż Star Stable wrzuciło rolkę. Myślę, no okej, jaka to rolka? No bardzo gruba, uwaga, pokazuję. Dobra, zacznijmy od tego, że będą muły w Star Stable. Jakby to było już wiadomo od dłuższego czasu, ale zobaczyć to na własne oczy jest naprawdę dalej szokujące i mocne. Ale co w tym jest takiego nie tak? Jak wiecie, S S O specjalizuje się w błędach wszelkiego rodzaju. No i jest to bardzo wkurzające. I żeby mieć błędy na własnym Instagramie, czy wy widzicie to? Czekajcie, bo to jest za głośno u mnie, czy mogę od początku? Wiecie, jak to zacina w ogóle wszystko? Jak to jest zrobione? Tutaj w ogóle całe tło jest jakieś zlagowane, cały ten koń jakoś tak chodzi w lagach, te konie w ogóle jakoś dziwnie biegną. Dosłownie to można było nagrać normalnie w S S O i wszystko byłoby ładne. A tutaj te konie dosłownie jakoś tak... Co to jest? Co tu się dzieje? One wyglądają, jakby były wszystkie wklejone. Znaczy pewnie są wklejone, ale to wygląda mega brzydko. Jak wiecie, to jest rolka na Instagramie, która trwa nie wiem ile, dziesięć sekund, to naprawdę można ją ładnie zrobić. A tutaj jest coś na odwal. W ogóle, czy widzicie tę animację o konia? Mam nadzieję, że to jest jakaś specjalna animacja, że generalnie będą jeździły normalnie. Tego się spodziewam, ale ciekawe generalnie. Wyglądają ciekawie, no ja czekam na muły. Ja jestem pozytywnie nastawiona, wiadomo, że jest to gra o koniach, ale różne dziwne rzeczy tutaj też się zdarzają akurat, to nie możemy zaprzeczyć, ale no ta rolka to jest jakiś totalny niewypał. Co to w ogóle jest? Niektórzy chcą wygrać, bo niektórzy są stworzeni do wygrywania, coś takiego, nie? W tłumaczeniu. Niektórzy po prostu chcą się cieszyć z jazdy. W każdym razie ta przygoda jest twoja. I to wygląda generalnie, jakby nam mówili, że muły będą troszkę wolniejsze. Oczywiście mam nadzieję, że nie będą jeździły tylko stępem, z takim łbem, takim uuu, uuu, bo to by było bez sensu. No i właśnie z tym się zgadzam trochę, że jest too much head moving, czyli za bardzo ruszają swoją głowę. Ale jeżeli faktycznie jest to tylko i wyłącznie jakiś dodatkowy chod, to spoko. Chód chyba się mówi, no dodatkowy chód. Język polski, trudny język. Ale jeżeli to jest stęp, no to jeszcze w miarę. Mam nadzieję, że nie będą tak wszędzie, nie? Z tym łbem. Jezu, nie mogę to patrzeć, nie na ten początek, jest okropny. You're doing amazing, sweetie.
No w każdym razie wydaje mi się, że będą jakoś w maju, nie? Jak już jest taki spoiler, taki poważny, poważny, to one będą jakoś w maju. No, ale generalnie chciałam porozmawiać o tym, jak to wygląda. Bardzo źle. No i to w sumie tyle z takiego niespodziewanego odcinka. Dajcie znać, co wy myślicie o mułach ogólnie. Ja uważam, że będą fajne, fajne takie coś innego. No mam nadzieję, że to jest dodatkowy chód po prostu, nie? Że one nie będą faktycznie w każdym chodzie robiły tak łbem mocno, bo to by było bez sensu, bo była mega wkurzające w ogóle od tyłu po prostu jedziesz i wiesz takie uuu, uu, bez sensu. Dobra, także dziękuję wam bardzo za oglądanie, no i do zobaczonka, pa pa!